No witam was, moi drodzy. Prosiliście mnie o to już od jakiegoś czasu, więc dzisiaj zajmiemy się kolejną jakże wybitną częścią Gwiezdnej Sagi. Filmem, który stał się kłopotliwą kontynuacją kłopotliwej kontynuacji. Oto...
Gwiezdne Wojny. Ostatni Jedi.
Na wstępie muszę jedno zaznaczyć. Ponieważ film jest dość mocno poszatkowany, a wątki, przynajmniej według mnie, niezbyt zgrabnie się przeplatają, nie będę do końca sztywno trzymał się chronologii scen, bo tak będzie po prostu wygodniej. A no i oczywiście będą spoilery. Nie przedłużając, przejdźmy do omówienia. Na początku widzimy ewakuację namierzonej przez wroga bazy rebeliantów, podczas której pilot Poe Dameron leci pod statek Najwyższego Porządku i próbuje nawiązać kontakt z generałem Huxem.
Czy on mnie słyszy?
Hux?
A, słyszy.
Przez samo H. Taki chudy, jakby ryży.
O co chodzi?
Obawiam się, że on sobie z pana dworuje.
To wiem, ale czemu Hux nie wie? Dlaczego on w ogóle jest dowódcą?
Chodzi o jego matkę.
Można by pomyśleć, że to może być jakaś ważna informacja zwiastująca jakiś zwrot akcji, ale patrząc na wcześniejszy przebieg tej sceny, wiecie, co to oznacza? Że dostaliśmy w Gwiezdnych Wojnach niejako żart o twojej starej. I w przeciwieństwie do chociażby tego przykładu,
Wy się znacie? Tak, to moja stara.
nie możemy tu zrzucić winy na polskie tłumaczenie. Chwilę później Poe, nie słuchając rozkazu Lei, przeprowadza atak na statek flagowy Najwyższego Porządku, którego kapitan nie ukrywa wkurzenia faktem, że musi słuchać rozkazów takiego kretyna jak Hux. Akcja ma ciężki przebieg i przynosi spore straty, ale dzięki poświęceniu pilotki imieniem Page udaje się zniszczyć wrogi statek, zrzucając na niego bomby. Rebelianci uciekają, skacząc nad świetlną, a najwyższy wódz Snoke okazuje niezadowolenie, wycierając Huxem podłogę. No dobrze, rozumiem, że zasłużył, ale ktoś jednak tego idiotę mianował na dowódcę. To jest naprawdę jakaś parodia. Jak się jednak okazuje, Najwyższy Porządek dysponuje technologią, dzięki której może namierzyć rebeliantów nawet podczas skoków nad świetlną. W dodatku uciekający mają rezerwę paliwa. Nie łapię zupełnie tego wątku z paliwem, ale nie będę się nad nim rozwlekać. Tymczasem przenosimy się do Rey, która już na koniec przebudzenia mocy odnalazła Luke'a Skywalkera i oddała mu miecz. Aha, czyli wszystko jasne. Nawet jeśli jakoś przymknęliśmy oko na to początkowe pajacowanie, to chyba już wszyscy wiemy, z jakim filmem będziemy mieli do czynienia. To będzie ciężki temat. Luke odchodzi, mówiąc, żeby Rey dała mu spokój i zamyka się w domku, ale nasza bohaterka nie chce dać za wygraną, a na pomoc przychodzi jej Chewbacca.
A gdzie Han?
Czyli teraz Luke jednak postanowi się wziąć do roboty?
Luke Skywalker na nic się nie przyda.
Nie, dalej będzie biadolił. Wiecie co? Zostawmy go na chwilę i zobaczmy, co się dzieje w innych wątkach. Na statku Najwyższego Porządku Kylo Ren idzie do sali tronowej, gdzie czeka na niego najwyższy wódz Snoke. Znany też jako wydawca kosmicznego Playboya. Snoke ciśnie chłopaka, że dał się pokonać dziewczynie, która po raz pierwszy trzymała miecz świetlny i żeby zdjął tę maskę. Czego się czepia? Sam go chyba szkoliłeś. Maska ci nagle przeszkadza? Czemu nie powiesz tym czerwonym strażnikom, żeby zdjęli maski? Albo pozostałym rycerzom Ren? W ogóle, gdzie są pozostali rycerze Ren? Poza tym spójrz na siebie, ty nikogo nie naśladujesz z tą swoją stylizacją? Albo te twoje hologramy? Czemu one są takie wielkie?
If
Skywalker returns, the new Jedi will rise.
Myślisz, że facet ma jakiś kompleks czy coś? <laughs>
Tak, zdecydowanie. Kylo Ren po spotkaniu ze Snoke'iem niszczy swoją maskę, a potem postanawia zaatakować statek rebeliantów, na którym Poe został zdegradowany przez Leję za niesubordynację.
Są problemy, których nie rozwiążesz, wskakując do X-Winga i rozwalając coś w drobny mak.
Co to ma być? Przesłanie pacyfistyczne? Wojny w tytule, pamięta ktoś? Chwilę później następuje atak Kylo Rena.
Mogę wskoczyć do X-Winga i coś rozwalić?
Wyjątkowo zezwalam.
Co oznacza, że dostajemy kolejną kosmiczną bitwę. Albo i nie. Kylo Ren ma wyrzuty sumienia wobec Lei, dlatego zaprzestaje strzelania, ale towarzyszące mu statki niszczą mostek statku rebelii wraz z całym jego dowództwem. Jak wiemy, Carrie Fisher zmarła niedługo po nakręceniu tego filmu, więc to było logiczne, że musieliśmy tu jakoś pożegnać Leję. Co jest? W porządku, ja rozumiem, co ta scena miała na celu. Leia należy do rodu Skywalkerów, może używać mocy, prawdopodobnie jest dość potężna. To chcieli pokazać. Ale można było to zrobić z większą klasą. Poprzednie filmy już nam sugerowały, że Leia jest wrażliwa na moc, ale bardziej subtelnie. Nawet cholerne przebudzenie mocy zrobiło to lepiej. A tutaj to wyszło wręcz karykaturalnie. Wracając do filmu, jak już mówiłem, po wybuchu mostku zginęło całe dowództwo statku, w tym m.in. admirał Ackbar. Tym razem nie zdążył ostrzec, że... Naprawdę bardzo mi go szkoda. Ponieważ Leia po tym locie w kosmos leży w śpiączce, zostaje wyznaczone zastępstwo.
Wiceadmirał Holdo, niech moc będzie z nami.
A to co za jedna? Ta matka Huxa? A nie, to był przecież żart. No w takim razie skąd ona się wzięła? I jak może czymkolwiek dowodzić, skoro nawet nie umie sobie znaleźć porządnego stylisty?
To jest admirał Holdo? Dowódca w bitwie w pasie Kyrona?
Nawet postacie z filmu się ze mną zgadzają. W międzyczasie Finn, który jakiś czas wcześniej obudził się ze śpiączki, postanawia uciec ze statku i odnaleźć Rey. Ale na przeszkodzie staje mu dziewczyna mechanik o imieniu Rose, siostra zmarłej pilotki Paige. Początkowo chce ona zgłosić jego próbę dezercji, ale po krótkiej rozmowie wpadają na pomysł, jak włamać się na statek najwyższego porządku i wyłączyć ten system namierzania w nadświetlnej. W plan zostaje wtajemniczony jeszcze Poe i droidy, po czym dzwonią po poradę do Maz Kanaty. I nie wiem, co mnie bardziej dziwi. Dlaczego akurat do niej, czy to, że odbiera od nich w trakcie jakiejś strzelaniny. Maz mówi naszym bohaterom, że zna odpowiedniego człowieka, który pomoże im złamać zabezpieczenia i włamać się na statek najwyższego porządku. Podobno lubi on grywać w kasynie i zawsze nosi czerwony kwiatek do marynarki. Finn i Rose wyruszają znaleźć owego specjalistę, podczas gdy Poe ma ich kryć. Okej, więc podsumujmy.
Rebelianci uciekają na oparach paliwa przed najwyższym porządkiem, który cały czas siedzi im na ogonie. Żeby zgubić pościg, trzeba wyłączyć na statku wroga system namierzania. Żeby to zrobić, Finn i Rose muszą polecieć na jakąś obcą planetę, znaleźć tam faceta, o którym dzisiaj usłyszeli, opierając się jedynie na tym, że wiedzą, czym ozdabia on marynarkę, przekonać go jakoś do pomocy, polecieć z nim na statek najwyższego porządku, wyłączyć tam ten system i jakoś wrócić. Czy tylko ja uważam, że ten plan ma trochę niedociągnięć?
A gdzie tu są dociągnięcia?
No w sumie. Wracając do Luke'a, to wbrew temu, co sugerował poprzedni film, nie wykonywał on żadnej misji związanej z pierwszą świątynią Jedi. To znaczy jest na tej wyspie święte drzewo ze starymi księgami zakonu, ale Luke uważa je za nic nie warte, tak jak ogólnie Jedi i całą koncepcję mocy. Swoją drogą Rey twierdzi, że to wszystko jest jej znane, ale o co chodzi, film niestety nie wyjaśnia. A co do Luke'a, to cierpi on na depresję, dlatego po prostu rzucił wszystko i uciekł na tę wyspę, gdzie teraz żyje sobie, pijąc mleko morskich stworów, łowiąc rybki i spokojnie czekając na śmierć. Wychodzi na to, że nie chciał być znaleziony, co jest dość dziwne, patrząc na to, że zostawił mapę do swojej kryjówki. Ale film w ogóle nie porusza tego tematu. W międzyczasie Chewbacca, który wyraźnie nie ma co ze sobą zrobić w tym filmie, dostaje dość niezręczną scenę z mieszkającymi na wyspie porgami. A przekonać Luke'a do powrotu próbuje jeszcze spotkany w Sokole Millennium R2-D2.
Przed laty walczyłeś z moim ojcem w wojnach klonów. Teraz błaga cię o pomoc w walce z Imperium.
Co za tani chwyt.
Wiesz, taki tani chwyt.
Kolejny raz postać z filmu się ze mną zgadza. Luke mówi w końcu Rey, że następnego dnia udzieli jej 3 lekcji dotyczących mocy, które pokażą, że to wszystko brednie. A rano dziewczyna
Zaprowadzisz mnie do Luke'a Skywalkera.
rozmawia z Kylo Renem na wideoczacie mocy? Po tej dość zaskakującej sytuacji i spowodowaniu przez nią zniszczeń w jednym z domów rybich kapłanek mieszkających na wyspie, Rey idzie z Luke'iem na pierwszą lekcję.
Chyba coś poczułam.
Czujesz?
Tak, tak czuję.
To właśnie moc.
Serio?
No, jest w tobie bardzo silna.
Nigdy w życiu nie czu... Au!
A to kawalarz z tego Luke'a! Swoją drogą ta scena zdążyła się już doczekać różnych zwariowanych przeróbek. Można powiedzieć, że to taka redefinicja pojęcia wrażliwości na moc. Tymczasem Finn i Rose dolatują na planetę Canto Bight, będącą kosmicznym odpowiednikiem Monako, gdzie szukają osławionego specjalisty od zabezpieczeń w miejscowym kasynie. Miejsce to, pozornie kolorowe i radosne, kryje jednak mroczną prawdę o tym, że bawią się tam bezduszni kapitaliści, którzy zbili majątek na wojnie, odbywają się tam wyścigi zwierząt wyścigowych, które są skandalicznie traktowane, a przy obsłudze tego wszystkiego pracują dziecięcy niewolnicy. I przyznam, to mógłby być całkiem ciekawy, oryginalny wątek, gdyby tylko nie był tak na siłę wciśnięty do filmu. A najlepiej, gdyby w ogóle znalazł się w jakimś innym, lepszym filmie. Nasi bohaterowie wypatrują w końcu w tłumie człowieka z czerwonym kwiatkiem w klapie marynarki, ale że zaparkowali statek w niedozwolonym miejscu, a jakiś kosmiczny konfident na nich doniósł, zostają zatrzymani i trafiają do aresztu, gdzie w celi siedzi z nimi mężczyzna imieniem DJ, grany przez Benicia del Toro. Na tym aktorze trochę budowano marketing tego filmu, więc powstały różne teorie, kogo on może grać. Jakiegoś potężnego Sitha, inny czarny charakter, dorosłego Ezra Bridgera.
Say what?
A jak się okazuje, gra on po prostu jakiegoś oberwańca siedzącego w areszcie. Twierdzi on jednak, że zna się na zabezpieczeniach jak nikt i przy odpowiednim wynagrodzeniu jest w stanie pomóc naszym bohaterom w ich misji, po czym otwiera drzwi od celi i ucieka. Dobrze, że nie zrobił tego wcześniej, bo wtedy nie trafiliby na niego w tej celi. Finn i Rose, korzystając z okazji, również opuszczają areszt, po drodze zabierając sobą te wyścigowe zwierzaki, na których uciekają, niszcząc pół miasta, a potem wypuszczają je na wolność. Szkoda jedynie, że zapomnieli o dzieciach niewolnikach, które po całej tej akcji jak nic dostaną lanie życia. A zwierzęta pewnie i tak wyłapią. Co prawda statek naszych bohaterów zostaje zniszczony, ale wtedy z pomocą przybywa im DJ, który razem z BB-8 ukradł jakiś pojazd. W tej już powiększonej ekipie ruszają kontynuować misję. To może zajrzymy na statek rebeliantów, bo w sumie już dawno tam nie byliśmy? Ale tam właściwie niewiele się dzieje. Cały czas uciekają, podczas gdy najwyższy porządek zestrzeliwuje kolejne ich statki. Poe jako jedyny próbuje podejmować jakąkolwiek inicjatywę, ale fioletowa pani Holdo nieustannie temperuje jego zapał, twierdząc, że ma wszystko pod kontrolą, chociaż wcale na to nie wygląda. Wróćmy w takim razie na wyspę. W ramach drugiej lekcji Luke opowiada Rey o tym, jak Kylo Ren go zdradził i zniszczył świątynię, przechodząc na ciemną stronę mocy, na co ta obiecuje, że ona go nie zawiedzie. Niedługo potem Luke nawiązuje telepatyczny kontakt z leżącą w śpiączce Leją, a Kylo Ren kolejny raz odpala wideoczat z Rey. Żeby wysłać jej rozebrane zdjęcia? Po tym dziwnym wstępie Ren sugeruje dziewczynie, że rodzice ją porzucili, dlatego desperacko szuka kogoś, kto ich jej zastąpi. Opowiada też swoją wersję wydarzeń z nocy, kiedy zniszczył świątynię Jedi. Jak się pewnie domyślacie, mam co do tej sceny pewne zarzuty, ale wstrzymam się z pochopnymi wnioskami. Chciałbym jednak, żebyście zapamiętali tę scenę. Niedługo potem Rey idzie do znajdującej się na wyspie jaskini przepełnionej ciemną stroną mocy, gdzie ma miejsce dość dziwna scena z pstrykaniem palcami i jej odbiciami. Nie znajduje tam jednak odpowiedzi na dręczące ją pytania, wraca więc wyżalić się Kylo Renowi. A mnie to coraz bardziej przeraża.
Przestań!
Wkurzona Rey rzuca się na Luke'a i wywiązuje się między nimi walka na kije, a gdy dziewczyna zostaje rozbrojona, przyzywa miecz świetlny i zyskuje przewagę. Wtedy Luke opowiada jej trzecią już wersję wydarzeń pamiętnej nocy, która zupełnie nic nie zmienia. Luke Skywalker, człowiek, który był w stanie dostrzec dobro w kimś takim jak Vader, wydawałoby się najgorsza możliwa kreatura i zrobić wszystko, żeby to światło w nim uratować, teraz nagle postanowił zabić we śnie swojego siostrzeńca, w którym wyczuł mrok. I nieważne, czy próbował zrobić to z premedytacją, czy tylko przeszło mu to przez myśl, ale ostatecznie się wycofał. Tak czy inaczej, ta scena kompletnie niszczy tę postać i tego twórcom z pewnością nie wybaczę. Obrażona Rey odlatuje, żeby spotkać się z Kylo Renem, nawet nie zaczekała na trzecią lekcję. A Luke postanawia spalić święte drzewo, gdy nagle ukazuje mu się
Mistrz Yoda.
Kolejny tani chwyt szepnie coś sumieniu.
Ale no wiecie, nostalgia! Szczególnie, że to ten jedyny słuszny kukiełkowy Yoda! Żadnych midi-chlorianów i nikt nie powie, że nie lubi piasku.
Od kiedy duchy mocy mogą robić coś takiego? Może by pomogły w takim razie w jakiejś bitwie?
Szczęście miałeś. W ciebie trafić mogłem.
Następny żartowniś się znalazł. W ogóle niektórzy, w tym właśnie twórcy tego filmu, uważają, że Yoda zawsze taki był, co tylko pokazuje, jak bardzo nie rozumieją tej sagi. Yoda rzeczywiście błaznował, gdy Luke spotkał go po raz pierwszy na Dagobah, ale robił to jedynie na początku, chcąc ukryć swoją prawdziwą tożsamość i przetestować młodego przybysza. Później już zachował się raczej zwyczajnie, tak samo w kolejnych filmach. Powiedział może czasem coś w miarę śmiesznego, ale nie robił już z siebie pajaca.
To nasze święte księgi.
Przecież sam chciałeś je spalić, zdecyduj się, chłopie! W tym samym czasie Najwyższy Porządek zdążył zestrzelić już wszystkie poboczne statki rebeliantów, a na głównym Poe odkrył, że sekretnym planem Holdo jest przepompowanie paliwa do nieuzbrojonych promów i ucieczka nimi na pobliską planetę. Niezachwycony tym pomysłem daje znać Finnowi, jak wygląda sytuacja i prosi o jak najszybsze działanie. Chwilę wcześniej Finn wysłuchał od DJ-a jeszcze jednej gadki o złych kapitalistach bogacących się na wojnie i porady, żeby nie trzymać z żadną ze stron, a niedługo potem nasza ekipa sabotażystów dotarła do celu. Ale dziwny statek. Dobra, nieważne. Poe postanawia wtajemniczyć w końcu Holdo w swój plan, ale ta nie chce go słuchać, decyduje się więc on na radykalne rozwiązanie.
Pani admirał Holdo, niniejszym odbieram pani dowodzenie, mając na uwadze dobro okrętu, jego załogi i ruchu oporu.
Dość dyktatury kobiet! Tak w ogóle zauważyliście, że reszty załogi nawet ten bunt nie obchodzi? Ale przynajmniej zaczęło się cokolwiek dziać na tym statku. DJ łamie kod zabezpieczający i nasi bohaterowie trafiają w końcu do celu swojej misji. Jednak jak się okazuje, zauważył ich wcześniej droid, który podniósł alarm, dlatego zostają oni zatrzymani przez oddział szturmowców, którym dowodzi kapitan Phasma. Która jak widać nie zginęła w zgniatarce do śmieci, a i nawet nikt nie wie, co ona wyczyniała w poprzedniej części. Film tego nie wyjaśnia, ale jak kogoś ciekawi, jest o tym komiks. Tymczasem na statku rebeliantów dochodzi do starcia pomiędzy dwoma stronnictwami. Trzeba było od razu zastrzelić tę fioletową.
Leia.
Co jest, kurde?
Podoba mi się.
Mnie też.
Następnym wyrazem tej sympatii będzie zamrożenie go w karbonicie. Żeby odwrócić uwagę wroga od uciekających promów, Holdo postanawia zostać na statku, żegnając się wcześniej z Leją w dość niezręczny sposób.
Niech moc będzie z...
Przerażają mnie te panie. Ja bym się nie chciał im podobać. Okazuje się jednak, że DJ, chcąc ratować swoją sytuację, dogadał się z najwyższym porządkiem i zdradził im plan ewakuacyjny rebeliantów, za co dostał w nagrodę statek oraz sporą zapłatę i tyle go widzieliśmy. W naszym filmie grał Benicio del Toro, proszę państwa. A wiecie, że w G.I. Joe Czas Kobry grał Brendan Fraser?
Yo, Sergeant Snow.
W międzyczasie Rey dotarła na statek Najwyższego Porządku, gdzie spotkała się z Kylo Renem, który zaprowadził ją przed oblicze Snoke'a. Ciekawe, czy będzie chciał zaproponować rozkładówkę. Jednak mówi tylko, że to on stworzył tę możliwość wideoczatowania Rey i Kylo Rena.
Zboczeniec.
Widzę, że ze Snoke'a też niezły zgrywus. Nie wiem, o co tu chodzi, ale w tym filmie każdy z potężnych użytkowników mocy ma durne poczucie humoru. Snoke szarpie trochę Rey w te i we w te, po czym rzuca ją przed Kylo Rena, mówiąc, że zna wszystkie jego myśli i wie, że ten za chwilę zabije swojego największego wroga. No, czyli jednak nie znał wszystkich jego myśli. Chwilę później dochodzi do walki z tymi czerwonymi gwardzistami, którzy właściwie nie wiem, o co walczą, skoro Snoke już nie żyje. Po tej pełnej słabej choreografii scenie Kylo Ren próbuje przekonać Rey, żeby przyłączyła się do niego i razem panowali w galaktyce. Dziewczyna jednak odmawia, po czym oboje próbują przyciągnąć do siebie miecz świetlny Anakina, który ostatecznie pęka na pół. W tym samym czasie Holdo, chcąc powstrzymać ostrzał rebelianckich promów, dokonuje ataku kamikadze na statek najwyższego porządku. W totalnie bezsensownej scenie. No bo po pierwsze, do skoków nad świetlną potrzebne są najpierw obliczenia, które ustalą tor lotu tak, żeby w nic po drodze nie uderzyć. Co już zaprzecza temu, co zobaczyliśmy. Po drugie, jeśli taki skok byłby jednak możliwy, to znaczy, że zaprzecza on wszystkim bitwom kosmicznym w każdej części. No bo jeśli taki manewr można byłoby wykonać, dlaczego nikt tego wcześniej nie zrobił, jeśli jest tak skuteczny? Po trzecie, ładunek emocjonalny też jest tu słaby, no bo właściwie dlaczego mamy przejmować się postacią Holdo? Nie mieliśmy okazji zbytnio jej poznać, ani się z nią zżyć. Pojawiła się nagle, nie wzbudzała zbytniej sympatii, a powiedziałbym, że wręcz przeciwnie, więc jej śmierć też chyba raczej nikogo nie poruszyła. Znaczy, wiadomo, zawsze szkoda człowieka, ale nie sądzę, żeby ktoś jakoś strasznie po niej rozpaczał. Wracając do filmu, okazuje się, że Finn i Rose nie wyczerpali jeszcze limitu szczęścia, bo udało im się przeżyć tę kolizję sprzed chwili, tak samo jak Phasmie i kilku szturmowcom, którzy jednak znaleźli się kilkaset metrów dalej. Dochodzi do walki, podczas której Finn ostatecznie rozprawia się z panią kapitan w srebrnej zbroi, po czym ekipa ucieka.
It'd be funny if it weren't so pathetic.
Zdecydowanie odarli go z resztek jakiejkolwiek godności. Jeśli w ogóle ją miał. Kylo Ren dowiaduje się od Huxa, że Rey uciekła, po czym w dosadny sposób tłumaczy mu, że od teraz to on tu trzyma władzę i zarządza atak na bazę rebeliantów. Ta znajduje się na solnej planecie Crait, gdzie Finn i Rose zdążają dotrzeć na chwilę przed siłami najwyższego porządku, które poza typowymi maszynami bojowymi wysyłają jeszcze pewną specjalną broń.
Mają działo taranujące.
Że co mają?
Taką gwiazdę śmierci w miniaturze.
Czy teraz już wszędzie będą jakieś gwiazdy śmierci? Rebelianci nie poddają się jednak i ruszają na pole bitwy w jakichś statkach starej generacji, które sprawiają wrażenie, jakby miały się zaraz rozlecieć. Tak w ogóle nie zwróciłem na to uwagi wcześniej, ale kiedy właściwie Finn nauczył się pilotować? Kiedy sytuacja wydaje się beznadziejna, z odsieczą przybywa ekipa w Sokole Millennium.
Z Porgiem jako nowym załogantem. Po chwili rebelianci, widząc bezcelowość frontalnego ataku, zaczynają się wycofywać, ale Finn ignoruje rozkaz i zaczyna lecieć wprost na działo taranujące. No teraz to mi gość zaimponował. W sumie będę za nim tęsknił. Dobry dzieciak był z niego. No co jest znowu?
Tak właśnie wygramy. Nie zabijając wrogów, ale ratując ukochanych.
Ja nie wiem, co jest gorsze. Kolejny, dość bzdurny, pacyfistyczny tekst, czy ten pocałunek. Chwilę później w bazie pojawia się nagle Luke. I coś jest z nim nie tak. No chyba że po drodze zdążył skoczyć do fryzjera. Ewentualnie coś skopali z charakteryzacją. Po krótkiej rozmowie z Leją, Luke wychodzi na pole bitwy, a Kylo Ren każe skierować na niego wszystkie działa. O kurde! Okej, to mnie nawet rozśmieszyło. Widząc, że ostrzał nic nie dał, Kylo Ren postanawia wyjść na solo z Luke'em, od czego próbuje odciągnąć go Hux.
Najwyższy wodzu, nie trać z oczu celu. W końcu...
Nowy dowódca, stare traktowanie Huxa. Luke i Ren stają naprzeciwko siebie, wymieniają kilka słów, a potem zaczynają dość dziwnie wyglądającą walkę na uniki. Pamiętacie, jak mówiłem, żebyście zapamiętali tę scenę retrospekcji z nocy, kiedy Kylo Ren zniszczył świątynię Jedi? Nie wiem, czy zauważyliście, ale to jedyna scena w tym filmie, w której stykają się ze sobą miecze świetlne. Okej, zostaje pokazana dwa razy, ale cały czas chodzi o to samo. W żadnym innym momencie nie krzyżują się one ze sobą. Nieco wcześniej Finnowi udało się jakoś dowlec Rose do bazy, a Poe trafnie stwierdził, że Luke gra na zwłokę, dając im czas na ucieczkę. Więc po dostaniu błogosławieństwa od Lei, jako nowy dowódca rozkazuje rebeliantom iść za kryształowymi liskami do tylnego wyjścia, które nie jest uwzględnione na planach. To jednak okazuje się zawalone kamieniami. Jednak naszych bohaterów ratuje kolejny cud.
Mam tę moc, mam tę moc.
Komentarz jest zbędny. W tej walce bez walki okazuje się nagle, że Luke nie jest obecny fizycznie na polu bitwy, a jedynie to jego hologram, który wytworzył medytując na wyspie, co jednak było dla niego na tyle wyczerpujące, że kosztowało go życie. Siły najwyższego porządku wkraczają do bazy, gdzie nikogo już nie zastają, ale Kylo Ren po chwili dostrzega Rey. Co oznacza, że te ich wideo rozmowy nadal działają. Nawet bez Snoke'a. Śpisz na kanapie, stary. Ostatnia garstka ocalałych rebeliantów ucieka sokołem Millennium, w schowku którego możemy dostrzec święte księgi Jedi. Które jak widać jednak nie spłonęły razem z drzewem. To ja już kompletnie nie rozumiem tego morału z nimi związanego. Na koniec mamy jeszcze scenę z tymi dziećmi niewolnikami, które opowiadają sobie historię o dziejach Luke'a Skywalkera, a chwilę później jeden z nich pokazuje, że jest wrażliwy na moc, przyciągając miotłę. Nieco to tandetne, ale ma jakiś swój dziwny urok. Okej, ostatni Jedi za nami i co mogę powiedzieć na podsumowanie?
Przede wszystkim to, że pewnie nie poruszyłem wszystkich problemów tego filmu, ale nie wiem, ile musiałby trwać ten odcinek, żebym mógł to zrobić. Film ogólnie jest dość mocno rozwleczony i przeładowany, bo w pewnym momencie dzieją się cztery wątki naraz, a jednocześnie przez większość czasu akcja jest okropnie statyczna i ledwo porusza się do przodu.
Nic się nie dzieje.
A gdy nawet coś już się wydarzy, to zazwyczaj niewiele z tego wynika. Do tego znów mamy momenty mogące wywołać nieprzypadkowe skojarzenia. Może nie tak hurtowo jak w Przebudzeniu Mocy, ale za to film tym razem czerpie aż z dwóch innych, bo z Imperium kontratakuje i Powrotu Jedi. Owszem, jest też kilka oryginalnych pomysłów, ale nie mogę powiedzieć, żeby którykolwiek mnie zachwycił, za to wiele rozczarowało. Poza tym nawet jak coś zdaje się mieć potencjał, i tak ginie w natłoku głupkowatych żartów i ogólnej scenariuszowej nędzy. Dodatkowo nawet jako bezpośrednia kontynuacja Przebudzenia Mocy ten film zupełnie nie działa, co sprawia, że jest, jak już mówiłem, kłopotliwą kontynuacją kłopotliwej kontynuacji. Czy mówiąc inaczej, kłopotliwą kontynuacją do kwadratu. Podsumowując, uważam, że jest to film obraźliwie zły i jeśli Przebudzenie Mocy było upadkiem sagi, tak tutaj mamy jej dobicie. Dlatego cieszę się, że mam ten film już za sobą i nie zamierzam już do niego wracać, tak jak i jego poprzednika. I uprzedzając ewentualne pytania, nie oglądałem Skywalker Odrodzenie. Zbierałem się do tego dość długo, próbowałem to potraktować jako obowiązek fana i recenzenta, ale zwyczajnie nie dałem rady. Niech ten mój drobny bojkot będzie takim wyrazem sprzeciwu wobec tego, co dzieje się z tą marką. Kiedyś pewnie i tak obejrzę ten film, bo zakładam, znajdą się chętni do zobaczenia mojego odcinka o nim, ale przynajmniej będę mógł to zrobić tylko raz. Okej, to tyle, co miałem do powiedzenia. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie mojego materiału i zapraszam was na kolejne. A na teraz już żegnam się z wami. Trzymajcie się, cześć!